Cześć, czy wiecie, co to jest ramia? Nie mylić z ramenem. Ramia to nic innego jak rodzaj tkaniny. Trochę rzadko spotykana w polskich sklepach, ale godna uwagi, bo ma fantastyczne właściwości. Ja nazywam się Jarosław Panek i jestem właścicielem sklepu Grand Luxury Outlet w Kielcach, który zajmuje się bezpośrednim importem z Włoch końcówek kolekcji znanych marek. I ubranie takiej znanej marki, a jest to akurat Max Mara, specjalnie zostało dzisiaj założone na tego manekina, żeby Wam pokazać różnicę między ramią a dosyć popularnym lnem, bo te tkaniny coś łączy, tkaniny i dzianiny, bo zarówno z ramii, jak i z lnu można utkać coś, ale też można dziać dzianinę. Natomiast oczywiście łączy oba te produkty pochodzenie roślinne, bo przecież i len jest rośliną i pokrzywa chińska, z której produkuje się ramię, jest rośliną. Natomiast wydaje się, że chyba więcej jest różnic niż podobieństw w obu tkaninach, ale to właśnie na tym ubraniu z Max Mary się o tym przekonamy. Tak jak powiedziałem, ramia to jest tkanina pochodzenia roślinnego, którą produkuje się z włókien pokrzywy chińskiej. Ona się nieco różni od pokrzywy polskiej, głównie tym, że wygląd ma może i podobny, ale nie ma tych kolców, które parzą, więc jest o wiele łatwiejsza w zbieraniu i nie ma takiego ryzyka, że jak jej dotkniemy, to się poparzymy. No, pokrzywa ta niestety nie rośnie, ten gatunek w Polsce, nie rośnie w Europie. Próbowano go hodować, ale ze średnim skutkiem. To jest jednak roślina tropikalna, która potrzebuje upału i sporo deszczu. I wtedy wyrasta do wysokości, uwaga, prawie takiej, 1,80 m. I w Azji, gdzie rośnie jej najwięcej, jest właściwie chwastem rosnącym przy drogach. Oczywiście pokrzywę chińską, zwaną też po polsku szczmielem białym, bo tak jest prawidłowa polska nazwa, szczmiel biały. Tej rośliny oczywiście w przypadku produkcji ramii nie zrywa się z takich właśnie dróg, tylko się po prostu uprawia na specjalnych plantacjach. Uprawia się w Azji, ale też się uprawia w Brazylii, bo to jest trochę podobny klimat i tam pokrzywa chińska, tudzież ten szczmiel biały rosną znakomicie i do takiej właśnie wysokości. I z łodyg tej rośliny wyciąga się bardzo długie włókna. To są prawdopodobnie najdłuższe włókna roślinne, jakie jesteśmy w stanie pozyskać. Włókna białe, lekko połyskliwe i właśnie z tych włókien produkuje się ramię, tkaninę kompletnie niezwykłą. Len oczywiście doskonale wszyscy znamy. Wiemy, że z lnu pozyskuje się włókna, które nie do końca są równe, są trochę grubsze. Ten len ma takie pewne grudki. Ta struktura tej tkaniny nie jest taka zwykle idealnie gładka, chociaż można to zrobić i wielkie marki, takie chociażby Armani, potrafią zrobić perfekcyjny len, płótno lniane, które jest po prostu perfekcyjne, idealne.
No ale to nie każdemu się udaje. Natomiast ten len, taki jaki my znamy, najczęściej ma pewne takie oczywiste, naturalne skazy, które zresztą nie są traktowane, broń Boże, jako skazy, tylko jako po prostu cechy charakterystyczne tkaniny powstałej z lnu. Z lnu można zrobić na przykład też coś takiego, ponieważ jest to jednak włókno nieco grubsze, tak jak widzicie, to nie musi być płótno, to może być taki rodzaj dzianiny, z której powstała oto taka piękna tunika Max Mary. No i w przypadku lnu taką dzianinę spokojnie można zrobić, bo jego właściwości na to pozwalają. Ale teraz odwrócę tego manekina i zobaczycie, czym się różni len od ramii. Bo otóż tył tej niezwykłej tuniki jest uszyty właśnie z ramii. I tak oto właśnie ta ramia, tak jak powiedziałem, marki Max Mara Weekend. Nie wiem, czy to widać, czy nie, ale jak widzicie, to jest taki rodzaj trochę chusty z tyłu, który mamy i właśnie to ubranie, o, my sobie przesuniemy teraz tego manekina, to ubranie z tyłu zostało wykonane z ramii. Jak widzicie, jest to niezwykle delikatna, niezwykle zwiewna tkanina. Wygląda trochę jak jedwab. Widzicie, że jest taka prawie półprzezroczysta, bardzo cienka, ale tylko z pozoru jest to tkanina delikatna. W rzeczywistości jest to tkanina bardzo mocna. Ramia uchodzi za jedną z najmocniejszych tkanin na świecie. Mocniejsze od niej są już wyłącznie tylko tkaniny takie specjalistyczne, techniczne, produkowane na specjalne potrzeby i specjalne zamówienia. Niech Was nie zwiedzie eteryczność i taka zwiewność ramii, bo jest to tkanina niezwykle mocna. Czym jeszcze różni się od lnu? No cóż, wprawdzie i len, i ramia są pochodzenia roślinnego, ale gdybyśmy len zamoczyli w wodzie, to szybko w nim rozwinęłyby się pleśnie, rozwinęłyby się różnego rodzaju drobnoustroje. I ten len właściwie, gdybyśmy tak na przykład tydzień trzymali taką tkaninę lnianą w wodzie, do niczego by się już nie nadawał. Jeszcze gorzej byłoby z jedwabiem. Jedwab, jak wiadomo, nie znosi wody, bardzo jej nie lubi i właściwie jedwab w wodzie ulega dosyć szybkiej, nieodwracalnej destrukcji. A tymczasem, gdybyśmy taką właśnie ramię włożyli do wody nawet na 2 tygodnie, to później moglibyśmy ją zwyczajnie wyjąć, osuszyć i dalej używać, ponieważ jest to tkanina, której ani grzyby, ani bakterie się nie imają. Jest niezwykle wytrzymała. Przez to, że nie imają się jej żadne drobnoustroje, Jest idealną tkaniną dla alergików. No a jeszcze dodatkowo, jakby mało było tych zalet, jest to tkanina niezwykle oddychająca, niezwykle przewiewna. Dlatego nie ma się co dziwić, że w Azji, która jak wiemy ma klimat najczęściej taki bardzo gorący, ale też bardzo wilgotny, gdzie właściwie bawełna się nie sprawdza. W bawełnie my się po prostu w Azji pocimy, podobnie jak w Ameryce Południowej. Nie pocimy się w ubraniach lnianych tam i nie pocimy się także w ubraniach właśnie z ramii, ponieważ jest to najbardziej przepuszczalna, najbardziej przewiewna tkanina, wręcz idealna na takie upały. Nie ma się co zatem dziwić, że bardzo chętnie była wykorzystywana kiedyś przez władców, przez królów różnych państw azjatyckich, Tajlandii, Kambodży, Wietnamu, Laosu, Korei, Japonii, Chin, bo tam była to tkanina bardzo szlachetna, bardzo luksusowa, konkurowała z lnem, konkurowała przede wszystkim z jedwabiem na swoje właściwości. Była też, prawdę mówiąc, bardzo często tkaniną bardziej znaną niż len i wcześniej produkowaną i wcześniej stosowaną, zanim tam wymyślono len, i nie ma się co dziwić, ponieważ właściwości ramii są niezwykłe. Fantastycznie chodzi się w koszulach z ramii, fantastycznie chodzi się latem w bluzkach z ramii, w sukienkach z ramii. No i jest to taka tkanina, która jeśli ktoś wybiera się z Was na przykład na wakacje w styczniu czy lutym do Tajlandii, czy właśnie innych krajów azjatyckich, to powinien poszukiwać właśnie ubrań z ramii, gdyż ramia spełni wszelkie jego oczekiwania. Czy łatwo jest kupić ubranie z ramii w Polsce? Niekoniecznie, ale jest to możliwe. Jak widzicie, nasz sklep jest tego przykładem, więc jeśli chcecie nie tylko popatrzeć na tym filmie, jak wygląda ramia, ale fizycznie poczuć miękkość tej tkaniny, a jednocześnie jej trwałość i wytrzymałość, zapraszam do naszego sklepu w Kielcach w hotelu Grand, wejście przez recepcję od ulicy Żelaznej, po to, żeby zobaczyć na żywo, jak wygląda ramia. A wkrótce takie ubrania właśnie z ramii będzie można także znaleźć w naszym sklepie internetowym. Zapraszam do oglądania ramii. No dobrze, wiecie już, jak wygląda ramia, zatem czas na ramen. Smacznego. Jak pachnie.